Jak jest 5 polskich samochodów, to trzyma dwóch dyżura, a trzech śpi i potem na zmianę i tak co 3 godziny, co 2 godziny.
My już nie staliśmy długo z tego względu, że wieziemy towar niebezpieczny. Jechaliśmy bokiem.
Stoję od godziny wczoraj 21 wieczorem. To jest ponad 20 godzin. Ja powinienem przyjechać na granicę i czekać nie dłużej jak godzinę czasu.
Te pieniądze, które my zarobimy, to powinny być na hotel. Ja powinien sobie iść do hotelu, wyspać się jak człowiek, a więcej nic poza tym, proszę pana.
Ja muszę jechać.
Ale pan będzie zmęczony.
Czekam od wczoraj do 18 godziny. A przypuszczalnie gdzieś do godziny 20 nam zejdzie z dnia dzisiejszego.
To jest non stop. Ostatnio to jest non stop po prostu.
To kto podpisał, żeby na granicy stać 30 godzin? Co to Turcja jest, kurde?
Człowiek zapowiada, że przyjedzie za 2 dni, a przyjeżdża za tydzień czasu. No taka praca jest.
Panowie jeździcie po świecie, macie rozeznanie. Czy na innych przejściach granicznych, na wschodniej, na południowej granicy jest to samo?
Nie ma, proszę pana, tego, bo są...
Na wschodniej granicy jest to samo.
Sytuacja na przejściu pogorszyła diametralnie po dopuszczeniu do ruchu międzynarodowego przewoźników prywatnych. Pogłębił ją jeszcze bardziej fakt, że Świecko jest jedynym przejściem dla tirów naszych wschodnich sąsiadów. Przewozy w ostatnich latach wzrosły, możliwości odpraw nie.
Tu tylko chodzi o to, że Rosjanie blokują na te różne tam historie.
Na tankowanie, na wszystko, tak.
Na wszystko. No i dopiero Wania siada i jedzie.
Ну что там, нормально все, пиши. Вот какой город?
Cierpią pozostali kierowcy. Nasz urząd, to też trzeba stwierdzić, również nie wygląda imponująco. Ciasnota, zaduch, zmęczenie nie wpływają na sprawność pracy. Oto widok pobocza, już na kilkanaście kilometrów.
Proszę powiedzieć, dlaczego pan nie korzysta z innych przejść na tej granicy?
Oczywiście korzystam, tylko wie pan, sytuacja na odpraw, szybkości odpraw, ilości samochodów na granicy to jest różna, dlatego że u nas, tutaj na Świecku, przy tej kolejce samochodów idzie to trochę szybciej. A tam na innych przejściach, na przykład jak w Krajniku czy w Gubinie, można stać w piątym przed budką odpraw celnych i stać 5 godzin albo 10 godzin. Bo celnicy na przykład odprawiają to bardzo wolno wtedy.